Julian Tuwim, Rzepka.
O nie.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa pa pa. Jest w orkiestrach dętych jakaś siła.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął. Wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek.
No nie.
Babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Mój dziadek dał mi psa. Pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies.
Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu.
Nie. Pan Jarek.
Zaszczekał mruczek, pomóż nam, Kiciu! Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za Kicię, Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską.
Ja nie mogę panu zrobić. Tak.
Krzyknęła kurka, chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian, długonos.
Witaj, boćku, kle, kle, witaj nam, bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie.
Fruńże tu, boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka.
No nie, pani wicedyrektor. Co się mamy nie słuchała, rere, kum, kum, bęc. Na spacery wychodziła, rere, kum, kum, rere, kum, kum, innym żabkom się dziwiła, rere, kum, kum, bęc.
Złapała boćka, rzadka to gratka, żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone, będę fit. Szekspirowski sznyt, całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był.
Kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Dziadek pan Piotr, babcia pani Teresa, wnuczek pan Andrzej, mruczek pani Patrycja, kicia pan Jarek, kurka pani Ania, gąska pan Krzysiek, bociek pan Darek, żabka pani Agata, kawka pani Tatiana, narrator pani Asia, oprawa muzyczna pani Monika, no i rzepka oczywiście pani Ania!
Zapraszamy do obejrzenia.